Cześć! W tym filmie przedstawię Ci, dlaczego Ethereum według mnie jest bardzo dobrą opcją na ten rok oraz dlaczego według mnie w ciągu najbliższych 2 miesięcy urośnie do poziomu przynajmniej 3000 dolarów. Tak więc myślę, że to będzie fajny odcinek. No i też co, jeżeli tego kanału jeszcze nie subskrybujesz, to polecam Ci to zrobić w tym momencie. U mnie na kanale staram się głównie robić różne analizy rynkowe, aczkolwiek też czasem skupiam się na poszczególnych coinach i u mnie na kanale nigdy nie pojawią się płatne promowania jakichś projektów, także tym bardziej ten kanał możesz, myślę, zasubskrybować. Ja wiem, że jak zaczynałem sam z kryptowalutami, to była dla mnie taka bolączka, że słucham kogoś, ale w sumie nie wiem, czy ten ktoś chce mi przekazać dobrą wiedzę na YouTubie, czy to jest jakaś nieoznakowana współpraca, także u mnie takie coś się nie pojawi. Dodatkowo, jak cię jeszcze u nas nie ma na Discordzie, no to polecam do niego dołączyć. Tutaj ostatnio myśmy zonboardingowali takiego tradera Dawidka na naszej darmowej sekcji VIP i on jest o tyle fajny, że każdy jego dosłownie trade na przestrzeni 2 miesięcy wszedł. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, aczkolwiek naprawdę idzie mu super. Jak tutaj chciałbyś też te jego sygnały śledzić, tutaj jak też zresztą rzesza osób, bo tutaj w zakładce rezultaty VIP ludzie śledzą go z dużymi sukcesami tutaj procentowymi, no to jedyna szansa, żeby właśnie to zrobić i dołączyć do tego VIP-a, to jest po prostu założenie tutaj konta pode mną na giełdzie Bybit. Link masz na samej górze w opisie. Oprócz tego, że to jest najlepsza giełda i ja też w sumie sam z niej tylko korzystam, to jeszcze rejestrując się pode mną, jako że jestem największym partnerem Bybita, jednym z największych w Polsce, otrzymujesz jeszcze niższe prowizje niż jakbyś robił to bezpośrednio u nich na stronie. Także tutaj myślę, że fajna okazja. Zaczynajmy. Powiedzmy sobie dzisiaj o wszystkich takich katalizatorach potencjalnych, gdzie faktycznie możemy tutaj te wzrosty na Ethereum doświadczyć. Tak więc o Ethereum zaczynamy, wiecie, słyszeć coraz głośniej, tak? Coraz częściej, a w dodatku coraz bardziej optymistycznie. Te duże firmy zaczynają interesować się potencjalnym otwarciem ETF-ów opartych o Ethereum, a sieć Layer 2 dodatkowo też napędza tą wartość rynku. Te nadchodzące airdropy mogą spowodować przeniesienie tych dużych ilości pieniędzy do stakingu właśnie na Ethereum, a kiedy podaż będzie blokowana, wartość wzrośnie, tak? Ale po kolei zacznijmy jeszcze raz. Bank taki jak Standard Chartered Bank twierdzi, że SEC prawdopodobnie zatwierdzi te ETF-y na Ethereum w maju tego roku. I ja teraz wiem, co sobie pomyślicie, że a tam zawsze gadają te banki, manipulują nami i tak dalej. No i normalnie bym się zgodził, ale akurat w tym małym przypadku ja się zgodzę właśnie z nimi, tak? No bo ten 23 maja to właśnie jest taki troszeczkę deadline, jeżeli chodzi o te zatwierdzenie ETF-ów na Ethereum i prawdopodobnie zostaną wtedy one zatwierdzone. Wiecie, wtedy już też będzie po halvingu Bitcoina, jak te ETF-y na Bitcoinie kolejne, bo już ten pierwszy został wprowadzony, wchodzą właśnie na przestrzeni marca, pod koniec marca. To taka data 2 miesiące później, myślę, że to jest po prostu normalna data do zatwierdzenia potencjalnego, oczywiście ciągle ETF-u na Ethereum, ale jak chcecie znać moje zdanie, to myślę, że je zatwierdzą.
No i zazwyczaj na innych filmach pokazuję Wam właśnie taką tabelkę. Ona pokazuje to, w jakim roku danego cyklu, bo są na kryptowalutach te cykle czteroletnie, opłaca się wchodzić w jaką z kryptowalut, tak? Rok temu był to Bitcoin, jako że Bitcoin to jest największa kryptowaluta, to po tych spadkach jest po prostu ona najbezpieczniejsza po tych spadkach roku zeszłego. W roku drugim cyklu, czyli w tym aktualnym, właśnie najlepsze są duże altcoiny, czyli według mnie właśnie głównie Ethereum. I zazwyczaj właśnie ten okres od stycznia do maja to najlepsze miesiące dla Ethereum. Taka jest powiedzmy średnia z poprzednich lat, z wyjątkiem okresów bessy, czyli z wyjątkiem tego roku tutaj czwartego. Więc ta pierwsza połowa roku to ważny czas dla Ethereum, ono w tym momencie właśnie się rozpędza, jeszcze zbyt dużo się o nim nie mówi, jeżeli chodzi tam o jakieś, wiecie, coiny, które wystrzeliwują, bo zazwyczaj jest tak, że mówi się dopiero o coinach, które już tam zrobią x ileś i dopiero potem ludzie się w nie ładują, tak? O Ethereum jeszcze jest ciągle w miarę cicho, ale wiemy, że nadchodzi tutaj burza. I jeżeli ta narracja o tych ETF-ach się rozgrzeje, to wtedy będziemy mogli zobaczyć, że ten rok będzie raczej właśnie typowym dla Ethereum. I też wiem teraz, co sobie prawdopodobnie myślisz, tak, że no Łukasz, czy też nie przypadkiem nie słyszymy o tym, jak Solana właśnie przebiła Ethereum, że jest tam gotowa, żeby zdetronizować Ethereum i tak dalej. Takie nagłówki się teraz coraz bardziej pojawiają. No i to prawda, tak, że te główne wskaźniki Solany zaczynają powoli przewyższać jakieś tam kluczowe wskaźniki w ekosystemie Ethereum, zwłaszcza w stosunku do warstwy pierwszej i nie patrzymy na te wszystkie rzeczy, które dzieją się też w warstwie drugiej Ethereum, które trudno jest ocenić i zrobić z nich jakąś tam wspólną wartość, ale to jest jak porównanie powiedzmy no iPhone'a z iPhone'em, tak? Ale wciąż te dwie rzeczy mogą dziać się naraz. Ethereum też może osiągnąć 4000 dolarów z powodu całego tego szumu wokół ETF-ów, jak i Solana też może powtórnie notować ogromne wzrosty wskaźników, nic nie dzieje się ku przeszkodzie, ale ja osobiście wolę Ethereum z tego powodu, że wiecie, o Solanie mówiło się rok temu, że jest to scam, że każdy ich kolejny projekt to jest wydmuszka w tym ekosystemie i generalnie nie jest to coin warty uwagi. Ja osobiście wolę inwestować w projekt, który ciągle normalnie jest tak naprawdę na strefie wsparcia w stosunku do Bitcoina, niż Solanę, tak, która już zrobiła swoje X15 w ciągu roku i jest mega nahypowana i tylko się o niej mówi. Ja osobiście wolę właśnie taki projekt, nie wiem, czy tutaj się ze mną zgodzicie. No i też tutaj zastanówmy się, co się stanie, co może się stać, gdy otrzymamy tą pozytywną decyzję w sprawie wniosku na spot ETF na Ethereum. No wiadomo, że jeżeli wprowadzą te ETF-y na altcoiny, to Ethereum będzie raczej pierwszym z nich. I teraz natychmiast może pojawić się też narracja w stronę tego, że otrzymamy więcej ETF-ów na największych altcoinach, jakie to będą skutki, jakie kryptowaluty mogą być tymi głównymi właśnie kandydatami na kolejne ETF-y. No i teraz cóż, tak, mieliśmy tutaj dużych graczy takich jak Franklin Templeton, którzy tam zarządzają aktywami o wartości 1,5 biliona dolarów, który już teraz też tweetuje o Solanie, więc mam bardzo poważne podejrzenia, że kiedy otrzymamy nasz ETF na Ethereum, to prawdopodobnie też widzę oczekiwanie na akceptację wniosków na ETF-y na Solanie, tak? Ale będzie to dopiero potem. I prawdopodobnie widzę te oczekiwania na akceptację wniosków ETF na Solanie, ewentualnie coś w stylu powiedzmy ETF-a na Dogecoinie, tak? No i to jest oczywiście możliwe.
Nie ma nic do śmiania się. Jest to tak samo prawdopodobne jak na przykład pojawienie się ETF-u Chainlinka, ETF-u na Avalanche'u. Jak już tak główny altcoin, czyli Ethereum, zostanie tego ETF-a, to myślę, że właśnie z biegiem tego 24 roku, 25, to potem ruszy lawina uzyskiwania ETF-ów na te największe coiny. Ale powiedzmy sobie ciągle tutaj o Ethereum, tak? Dlaczego według mnie Ethereum jest tak dobrze przygotowany na duży byczy ruch na rynku? Bo jeżeli spojrzysz na wykres, to zasadniczo jest to wykres póki co wyłącznie wzrostowy, tak? Jest to ilość Ethereum trafiająca do stakingu na przestrzeni czasu. I obecnie ta ilość wynosi 28,5 miliona Ethereum na kontach w stakingu. I gdyby wszyscy ci ludzie chcieli wypłacić swoje Ethereum, zajęłoby im to 2 lata, to zasadniczo mamy 28,5 miliona Ethereum zablokowane na 2 lata. Ja osobiście to Ethereum swoje będę chciał sprzedać, tak jak też mówiłem wam, według tej właśnie cykliczności, której tutaj zawsze mówię, pod koniec trzeciego roku cyklu, czyli gdzieś około w tym październiku 2025 roku. I to, co tu jest również ważne i to, o czym się za bardzo nie mówi, to jest to, że od przejścia na Proof of Stake właśnie na Ethereum, wcześniej to było Proof of Work, jak ma Bitcoin na przykład, całkowita ilość Ethereum spadła o 0,2% i to tylko 345 tysięcy Ethereum. Podaż nie spadła aż tak dramatycznie, ale spójrzmy na to, że z biegiem czasu ile tego Ethereum zostanie spalone. Ethereum jest teraz masowo deflacyjne, tak? Z każdą godziną maleje jego ilość w ekosystemie, bo po prostu się spala przy wykonywaniu transakcji. Więc z takiego punktu widzenia inwestora długoterminowego jest to bardzo fajne. I ta warstwa druga widoczna na Ethereum nadal jest absolutnie czymś, z czym tutaj należy się liczyć. I w tej chwili Ethereum wykonuje około 14 transakcji na sekundę, a jeżeli weźmiemy wszystkie warstwy drugie razem, damy kolejne 55 transakcji na sekundę. Tutaj mowa o Arbitrum i o Optimizmie i te sieci działają razem. W tej chwili widzimy dni, kiedy na przykład Arbitrum przewyższa główny łańcuch Ethereum pod względem aktywności, więc scena tej warstwy drugiej Ethereum jest zdecydowanie miejscem, w którym tutaj widzimy wiele emocji. Oczywiście też mamy tam ogromne airdropy, wkrótce nadejdą kolejne pewnie i generalnie jest to bardzo spoko. Również co jest ważne, to to, że też nadchodzi ten cały ZK Sync, nadchodzi Linea, nadchodzą inne airdropy, nadchodzi wielki czas, w którym przestrzeń tej warstwy drugiej będzie coraz większa, a w rzeczywistości będzie to jedna z największych rzeczy, które będą się dziać w sieci Ethereum w ciągu nadchodzących kilku lat, zwłaszcza jeżeli weźmie się pod uwagę nadchodzącą aktualizację, która już teraz działa w sieci testowej. Oznacza to, że będziemy po prostu mieli tą oficjalną wersję, wprowadzenie jej do użytku już w marcu, co po prostu też idealnie nadaje się do tego, o czym mówiłem wcześniej. I zanim przejdziemy dalej, chcę wam powiedzieć o tym, jak ważne jest to, żeby po prostu tradować na dobrej giełdzie, która nie zżera ci kupy prowizji. No bo patrz, na przykład, dajmy sobie tutaj na to, wybierzmy Binance'a i to jest taki symulator, tak? Startujemy z $1000, mamy win rate'a, czyli ten nasz, powiedzmy, wskaźnik, ile trade'ów nam wchodzi na 100, na poziomie 60%.
I przy 100 trade'ach na dźwigni razy 5 zarobimy na Binance $600, reszta pójdzie na prowizję. Ale korzystając z Bybita będzie to już trzykrotnie więcej, tak? I chcę wam uświadomić to, że tak naprawdę myślimy sobie, że a tam każda giełda ma dużo zer po przecinku, więc to jest w sumie obojętne. No może tak przy jednym, przy dwóch trade'ach, ale przy już 100, przy 1000, przy większej dźwigni to już naprawdę robi tutaj ogromną różnicę i tak naprawdę nawet na innej giełdzie, na Coinbase'ie, działająca strategia może w ogóle zacząć przynosić stratę, która na innej giełdzie by doskonale działała, dlatego to jest tak ważne. I pamiętajcie, że to jest z mojego linka macie jeszcze niższe prowizje, macie też ten darmowy dostęp do naszej sekcji VIP, comiesięczne airdropy od nas, dostęp do wskaźników, comiesięczne turnieje i nagrody u nas na Discordzie oraz darmowy dostęp do naszej Akademii Kryptowalut, czyli to jest takie, powiedzmy, nasz kurs tradingowy, gdzie jest 100 lekcji naprawdę bardzo fajnej, wysokiej jakości, codzienne live'y tradingowe, quizy, także myślę, że to Wam się spodoba. Wszystkie linki, tak jak mówiłem, macie w opisie. Jest też takie coś jak EIP 4844. Pomyśl sobie, że jeżeli pod koniec marca otrzymamy to EIP, no to stanie się coś bardzo fajnego, ale co to właściwie jest to EIP? No bo to jest taka aktualizacja, która obniży opłaty w Ethereum, ale również i dla Arbitrum, dla Optimizmu, dla Linei i wszystkie te projekty zaczną kosztować jeszcze mniej. I teraz nawet dziesięciokrotna, powiedzmy, obniżka opłaty za gaz jest dużą obniżką, a z tego co wiadomo, mogą być one jeszcze większe, tak? Więc sobie wyobraź, że sieć, z której korzystasz, ok, powiedzmy, że tam powiedzmy płacisz $2, tak żeby to była ogromna liczba za transakcję, teraz spada do 20 centów, a może nawet, nie wiem, o x100 do 2 centów, tak? To właśnie kryje się za tą aktualizacją, która również ma tutaj niebawem wyjść. Następnie bardzo duże airdropy na właśnie EigenLayer, o tym też dużo mówimy na arenie. Duży potencjał, właśnie nadchodzące airdropy, w szczególności jeżeli chodzi o ten nasz Eigen Network. No więc też nawiasem mówiąc, może to być jeden z takich najlepszych gwarantowanych airdropów i prawdopodobnie jeden z największych zrzutów kryptowalut w 2024 roku, a to będzie wymagało ponownego blokowania dużych ilości Ethereum. Teraz to może wydawać się super i przez długi czas tak będzie, jednak na dłuższą metę prawdopodobnie zrobi nam się taki domek z kart. Nadejdzie potem Bessa, zobaczymy też wiele projektów, które zaczną upadać w ekosystemie Ethereum, co też doprowadzi do wielu likwidacji, co też znacznie zacznie napędzać, powiedzmy, taką kaskadę spadku cen, a może i to sprawić, że ta kolejna bessa będzie mocno odczuwalna na rynku, chociaż póki co, no wiecie, jak jest bessa, wszystko spada, jak jest hossa, wszystko rośnie, tak tutaj się już przyjęło, aczkolwiek to Ethereum ma tutaj bardzo dużo, nie dość, że jest, tak jak mówiłem, teraz na supporcie z Bitcoinem, nie dość, że tutaj pokazywałem, że ten rok to jest po prostu rok Ethereum, wchodzi te EIP, wchodzą ETF-y, są różne airdropy, to jest to na Proof of Stake, które bardzo mocno przyspieszyło i tak naprawdę spala się 810 tysięcy Ethereum na rok, tak? Jest go coraz mniej w obiegu, to też jest tutaj bardzo, ale to bardzo ważne. No i wydaje mi się, że ma to tutaj wszystko ręce i nogi. Tak więc taki tutaj szybki filmik, nie chcę się tutaj jakoś w to też mega zagłębiać, jest też niedziela, nie chcę, żebyście tutaj marnowali czas, tylko spędzili czas z rodziną. Powiedziałem o wszystkim, co jest według mnie tutaj najważniejsze, jeżeli chodzi o te nadchodzące właśnie wzrosty na Ethereum i co musicie wiedzieć. Także jeżeli ten kanał Wam się podobał i ten filmik i macie ochotę, to będę wdzięczny za subskrypcję tego kanału. To wszystko, dziękuję Ci i cześć.